Noc zapadła nad miastem, otulając wspaniały budynek w stylu gotyckim. Ciepłe światło biło z niezliczonych okien, oświetlając rozległy, brukowany plac, na którym wciąż pobrzmiewały echa zgiełku tłumu. Kiedy Shirone i jego towarzysze wyszli z budynku, w powietrzu wciąż unosił się posmak niezwykłego zdarzenia. Dokoła rozlegały się pytania. Co to był za wstrząs? Trzęsienie ziemi? W momencie, gdy grupa miała odejść, przeszył ich młody, ale pilny głos. Zaczekajcie! Z przodu nadbiegł Giss, kieszonkowiec z portu, i zagrodził im drogę. Stał tam, dysząc ciężko, z napiętą twarzą. Rian zmrużył oczy i rozpoznał go. Czy to nie ten smarkacz? Shirone milczał, spokojnie obserwował chłopca błękitnymi oczami. Amy wystąpiła krok do przodu, mówiąc łagodnym i uspokajającym głosem. Teraz jesteś bezpieczny. Dopilnuję, żeby nie mogli skrzywdzić ani ciebie, ani twojej siostry. Obietnica Amy zdawała się przekraczać granice wytrzymałości Gissa. Jego twarz wykrzywiła się, a oczy wypełniły się intensywnymi emocjami. Zacisnął pięści i krzyknął z całych sił. Rzucę to, rzucę to rzemiosło tak jak pan powiedział. Więc chciałem tylko powiedzieć dziękuję za pomoc. Niespodziewane podziękowania sprawiły, że Shirone był nieco zaskoczony, podczas gdy Amy uśmiechnęła się z zadowoleniem. Ale zaraz potem Giss gwałtownie się odwrócił. Wskazał palcem na oszołomionego Shirone i krzyknął. I panu też!
Giss wrzasnął, z twarzą czerwoną ze wściekłości. Nie waż się jej doprowadzić do płaczu! Nigdy ci tego nie wybaczę! Miej się na baczności! Shirone był kompletnie zdezorientowany tym nagłym oskarżeniem, a zimny pot spływał mu po czole. Ja sprawiłem, że Amy płakała? Wymamrotał z oszołomieniem. Stojąca obok Amy nie mogła powstrzymać śmiechu na widok tej ironicznej sytuacji, skrzyżowała ramiona i droczyła się. Pahaha, słyszałeś, Shirone? Uważaj na siebie. Następnie obróciła się do Gissa, a jej wzrok stał się nieco poważniejszy. Masz na imię Giss, prawda? W blasku nocnych świateł miasta portowego rude włosy Amy płonęły jak ciepły ogień. Spojrzała prosto na chłopca z łagodnym uśmiechem, a jej głos był pełen zachęty. Czy to pirat, czy władca portu, jestem pewna, że możesz zostać kimkolwiek zechcesz. Dasz radę. Giss wpatrywał się w nią oszołomiony, z twarzą płonącą rumieńcem, a serce waliło mu jak szalone na dźwięk tych szczerych słów wsparcia. Stał jak wryty, patrząc za oddalającymi się plecami Amy i Shirone, gdy odwracali się i odchodzili. Kiedy zniknęli z pola widzenia, zacisnął pięści, a w jego sercu zrodziła się silna determinacja. Poczekaj tylko, pomyślał w milczeniu Giss. Na pewno stanę się o wiele fajniejszy niż ten facet.
Tymczasem grupa szła opustoszałą ulicą. Rian przeciągnął się, ziewając szeroko, i znudzonym tonem jęknął. Może pójdziemy coś zjeść teraz. Jestem strasznie głodny. Elzin delikatnie zaproponowała. Może znajdziemy coś do jedzenia w pobliżu naszego miejsca zakwaterowania. Amy skinęła głową ze zgodą. Tak, nie sądzę, żebyśmy dzisiaj gotowali. Tylko Shirone milczał. Wciąż rozmyślał o tym dziwnym spotkaniu.
W pośpiechu opuszczając to miejsce chaosu, Rian nie mógł powstrzymać śmiechu, patrząc na Elzinę. Zażartował. Tess, jak długo zamierzasz jeszcze nosić ten kij? Elzine podskoczyła i krzyknęła a! A następnie w panice upuściła drewniany drąg na ziemię. W tym samym czasie w zrujnowanej kryjówce powietrze było gęste od porażki. Pył osypywał się z pęknięć w suficie. W centrum pokoju głęboka, rozdarta dziura, niczym paszcza otchłani, była dowodem straszliwej mocy, która niedawno przetoczyła się przez to miejsce. Siedząc na jedynym ocalałym fotelu, Palkoa wydał z siebie słaby, skrzywiony śmiech. Keke, keke, kek. Czy to możliwe, że wielki Palkoa poniósł taką klęskę? Mamrotał gorzko, zaciskając dłoń obwieszoną pierścieniami. Ten, którego nazywano upiorem pola bitwy, przegrał z bandą smarkaczy. Jego oddech stał się ciężki. Palkoa wyjął chusteczkę i otarł pot z czoła, a nagle wybuchła w nim furia. Odwrócił się w stronę podwładnych siedzących na podłodze i ryknął. Gah! Nie wstyd wam? Przegraliśmy z tymi dzieciakami, bo cały dzień się obijaliście. Strażnicy skulili się, wciąż w szoku. Jeden z nich złapał się za głowę drżącym głosem. Ale nigdy nie widziałem takiej magii. Nie byłoby przyjemnie oberwać czymś takim. I nie ma się gdzie schować. Uch! Palkoa jęknął rozpaczliwie i ukrył w twarz w dłoniach. W tym momencie jeden z jego bliskich strażników podszedł bliżej. Naprawdę chcesz im tak łatwo odpuścić? Palkoa podniósł głowę, w jego oczach malowało się zmęczenie i rezygnacja. Co mam teraz zrobić? Ona jest arystokratką pierwszej rangi, zaraz po rodzinie królewskiej. Ha? Jeśli zadzierżymy z nimi, całe to imperium może się rozpaść. Wiecie, jak ciężko było do tego dojść? Podwładnie nie ustąpił przed argumentami szefa. Pochylił się, zbliżył do Palkoa, a w jego oczach błysnął chłód i ukryte znaczenie. Czyżbyś zapomniał, że istnieją rzeczy straszniejsze niż strata pieniędzy?
Strażnik podszedł do Palkoi, a jego głos drżał ze strachu. Zaniepokojony raportował. Jesteśmy gangiem papug ściganym za wzięcie przez Stowarzyszenie Magiczne. Co zrobimy, jeśli nas tu znajdą? Palkoła, który odpoczywał z zamkniętymi oczami, powoli je otworzył. Jego wyraz twarzy pozostał przerażająco spokojny, jakby w ogóle nie przejmował się zbliżającym się niebezpieczeństwem.
Odpowiedział chłodno. Rozumiem. Teraz przynieś mi trochę łupów. Ten ból głowy mnie zabija. Następnie żarłocznie pochłonął korzenie drzew, by zaspokoić swój nałóg. Całe pomieszczenie zadrżało. Wystraszony strażnik krzyknął: Szefie! Tymczasem w zupełnie innym miejscu sceneria była niezwykle odmienna. Niebo było nieskazitelnie błękitne, a słońce jasno świeciło na lśniące morze. Srebrne fale delikatnie uderzały o biały, piaszczysty brzeg, tworząc spokojny i piękny obraz. A Shirone i jej przyjaciele wrócili bezpiecznie i zaczęli bawić się na plaży. Dwie przyjaciółki miały na sobie niezwykle seksowne i piękne bikini.
W blasku słońca na przepięknej plaży Shirone psotnie użył magii, tworząc kolumnę wody, która rozpryskiwała białą pianę w powietrze. Niespodziewany chód wody zaskoczył Amy, ale jego radosny uśmiech szybko udzielił się i jej. Po godzinach radosnej zabawy cała grupa ruszyła do nadmorskiej restauracji, by zapełnić puste brzuchy. Wśród gwaru i chłodniej morskiej bryzy Rian okazał się najbardziej entuzjastycznym. Policzki miał wypchane chlebem i grillowanym mięsem, wyglądając na niezwykle usatysfakcjonowanego. Kiedy zapadła noc, pozostawiając pełnię księżyca zawieszoną na niebie, festiwalowa atmosfera na wyspie stała się jeszcze bardziej ożywiona. Spacerowali razem pod palmami i ciepłymi girlandami świateł nocnego targu. Podczas gdy Rian i Elzane z rozkoszą delektowali się deserem, Amy, pełna wdzięku w białej sukience z rudymi włosami płonącym w świetle lamp, podeszła do Shirone. Wyciągnęła w jego stronę dwa pachnące szaszłyki z kalmarów, a jej oczy rozbłyskały łagodnością. Shirone lekko się uśmiechnął, a jego spojrzenie było pełne ciepła, gdy na nią patrzył. W tej spokojnej chwili w jego sercu zakradło się uczucie czystego szczęścia. Więc to jest uczucie wakacji. Nagle rozległy się wybuchy. Rian krzyknął z podekscytowaniem, wskazując na niebo. Jasne, kolorowe fajerwerki eksplodowały, malując lśniące smugi na tle nocnego nieba. Cała czwórka spojrzała w górę, a na ich twarzach malowało się zdumienie i radość, dzieląc się magiczną chwilą, która zamknęła idealny dzień.
Pod rozgwieżdżonym nocnym niebem, rozświetlonym feerią wybuchających fajerwerków, Shirone stał cicho wśród przyjaciół, obiecując sobie w duchu, że pewnego dnia na pewno zabierze tu rodziców, aby podziwiali ten wspaniały widok. Następnego dnia oślepiające słońce oświetlało bujną zieloną krainę. Rytmiczny stukot kół rozlegał się, gdy luksusowy powóz przemierzał polną drogę w gęstym lesie. Wewnątrz panowała napięta atmosfera. Rian skrzyżował ręce na piersi, marszcząc brwi i okazując niezadowolenie. Siedząca naprzeciwko Elzin beztrosko malowała usta, narzekając: Ech, no weźcie! Ile jeszcze zamierzacie się na siebie gniewać? Przecież się wcale nie spóźniliśmy. Rian natychmiast warknął. Dlaczego tak długo się ubierałyście? Teraz dotrzemy na miejsce dopiero w południe.
Powóz pędził dalej. Elzin nie dawała za wygraną i odparła. Co ty w ogóle mówisz? Przecież chciałyśmy dla was jak najlepiej, rozumiesz? Spójrz na swój strój. Naprawdę myślisz, że ten miecz pasuje do tego, co masz na sobie, jaskiniowcu? Co? Rian zaniemówił i krzyknął. Podczas gdy kłótnia trwała w najlepsze, Shirone siedział cicho z powściągliwym uśmiechem. Pomyślał w duchu. Zamierzałem tylko pójść z Amy na odkrycie ruin.
W powozie, który toczył się łagodnie przez zacienioną aleję drzew, Shirone zamyślił się nad ich relacją, która stała się tak bliska, że aż nierozłączna. W tym samym momencie Amy i Elzine wsiadły do powozu. Z figlarnym uśmiechem Amy odezwała się pierwsza. Przepraszam, Rian, Tess była gotowa szybciej ode mnie. Słysząc to, Elzine tylko wykrzyknęła zawstydzona: Och, Amy! Rian spojrzał na dziewczyny i wyrzucił z siebie: Cóż, widać, że Amy bardzo się postarała z przygotowaniami. Od razu Elzine nadęła policzki, udając gniew. Co, chcesz powiedzieć, że nie jestem piękna? Rian podskoczył, zimny pot wystąpił mu na czoło i zaczął się jąkać. Jesteś bardzo piękna, ale... Niespodziewany komplement wprawił Elzinę w osłupienie. Jej policzki zarumieniły się, a oczy szeroko otworzyły ze zdziwienia. Ha? Wydawało się, że nie wierzy własnym uszom i zająknęła się. Ja... piękna? Po czym obdarzyła go uśmiechem pełnym ukrytych znaczeń. Oho? Rian? Amy obserwowała wszystko w milczeniu, myśląc sobie, wygląda na to, że on coś do Tess czuje, tylko nie wie, jak to wyrazić. No tak, na pewno trudno wyznać miłość kobiecie silniejszej od siebie. Tymczasem Elzine, choć nadal czerwona na twarzy, odchrząknęła głośno i skrzyżowała ramiona, usiłując zachować spokój. Widząc, że Amy wpatruje się w nich oboje zamyślonym wzrokiem, Shirone siedzący obok lekko się odwrócił, a w jego oczach zabłysła ciekawość. Amy również na niego spojrzała, położyła palec na brodzie i cicho powiedziała, nadal pogrążona we własnych myślach.
Zza szyby samochodu Amy zamyślona wpatrywała się w oddalone pasmo gór, rozmyślając. Czy problem tkwi tam? Myślałam, że znacznie zmniejszyłam dystans. Siedząca naprzeciwko Elzine, widząc minę przyjaciółki, cicho uśmiechnęła się z przekąsem. Amy znowu ma jakieś dziwne przemyślenia, pomyślała, ależ to urocze. Dwójpółgodzinna podróż zaprowadziła grupę do ruin Kergo. To miejsce, położone w centrum wyspy Galiant, kryje w sobie tragiczną historię. 500 lat temu wulkan Toa wybuchł z przerażającą siłą, grzebiąc całą wspaniałą cywilizację Kergo w popiele. Dlatego uważa się, że to, co pozostało do dziś, to jedynie niewielki fragment utraconego Złotego Wieku. Stojąc przed rozległym obszarem ruin, gdzie starożytne kamienne budowle przeplatały się z tłumami ludzi, Amy przeglądała przewodnik i wyjaśniała. Władze wyspy Galiant proponowały kiedyś plan odbudowy całego obszaru ruin, ale został on odrzucony z powodu sprzeciwu lokalnej ludności. Elzin, wachlując się wachlarzem dla ochłody, z ciekawością zapytała. Czyż odbudowa ruin nie byłaby dobra dla miejscowych? Amy skinęła głową, zgadzając się. Masz rację, mogliby zwiększyć dochody z turystyki dzięki temu. Idący z tyłu Ryan zmrużył oczy, obserwując tłum i starożytne budowle i wypalił. Ciekawe, czy kryją się tu jakieś sekrety. Shirone spokojnie odpowiedziała, podczas gdy jej wzrok wędrował dookoła. Dla mnie to wygląda jak zwykłe miejsce turystyczne, chociaż jest dość duże. Wśród szmerów rozmów turystów grupa kontynuowała marsz w głąb starożytnych ruin.
Wśród tłumu zwiedzającego starożytne ruiny, Elzin nagle zaczęła głośno dyszeć, wymachując wachlarzem i z entuzjazmem wskazując przed siebie. Ha! Patrzcie! Czyżby ten mężczyzna był z Kergo? Cała grupa podążyła za jej wzrokiem. Wysoki, muskularny mężczyzna o opalonej skórze, zaplecionych włosach i imponujących czerwonych tatuażach plemiennych stał wyprostowany w tłumie. Amy wykrzyknęła z podziwem: Och, masz rację! Cała czwórka zatrzymała się, obserwując w milczeniu nieznajomego z różnymi reakcjami. Elzin i Amy z ciekawością, Rian z rezerwą. Shirone ze swoimi spokojnymi niebieskimi oczami dostrzegł coś innego. Czuję to, pomyślał, a jego wzrok stał się bardzo skupiony. Ten człowiek jest bardzo silny. Muskularny mężczyzna zdawał się również wyczuwać ich spojrzenia, rzucając im przelotne, tajemnicze spojrzenie. Ukazał się majestatyczny widok świątyni Kergo na wyspie Galiant. Monumentalne kamienne konstrukcje, naznaczone upływem czasu, wznosiły się ku niebu. Rian oszołomiony wykrzyknął: Nie mogę uwierzyć, że te budowle zostały wzniesione tysiące lat temu. Elzin, podziwiając starożytny kamienny most przerzucony nad głęboką przepaścią, wyjaśniła. Z tego, co podsłuchałam od innych turystów, pierwotnie był o wiele większy, ale większość została pogrzebana w popiele. Spójrzcie na to, zachwycała się Amy, gdy grupa szła po brukowanej ścieżce. Rzeczywiście, przepaść poniżej wydawała się przerażająco głęboka. Inni turyści również gromadzili się na balustradzie, żywo dyskutując. Ale głęboko! Założę, że ma 100 metrów głębokości. Nie stójcie tam, to niebezpieczne.
Nagle Amy zauważyła, że Shirone zatrzymał się z tyłu. Odwróciła się, a w jej oczach pojawił się cień zaniepokojenia. Shirone? Co się stało? Nie idziesz zobaczyć centralnej świątyni? Nie odpowiadając od razu, Shirone nagle przykucnął, opierając jedną rękę na zielonej trawie. Jego twarz stała się niezwykle skupiona, a wzrok wbił w ziemię, jakby czegoś szukał. Cicho zawołał: Amy.
Oczy Shirone nagle rozbłysły magicznym niebieskim światłem, a po jego skroni spłynęła kropla potu. Wyszeptał z zaskoczeniem. To jest pole ducha. Cała grupa natychmiast go otoczyła. Zdając sobie sprawę, że Shirone używa swojej specjalnej zdolności, Amy od razu zapytała: Aha! Użyłeś połączonego zmysłu pola ducha, żeby coś zbadać? Stojący obok Rian również był niecierpliwy. Co znalazłeś? Shirone podniósł głowę, a na jego twarzy nadal malowało się zdziwienie. Powoli wyjaśnił. Mówili, że te ruiny są pogrzebane pod popiołem, prawda? Więc spróbowałem użyć pola ducha, żeby zbadać pod ziemią. I dziwne, nie mogę niczego wykryć. Amy była oszołomiona. W promieniu ponad 50 metrów? Nic? Nawet ziemi i kamieni? Stojąca obok Elzin zmarszczyła brwi z niezrozumieniem. Dlaczego? Co to znaczy? Shirone potrząsnął głową, próbując wyrazić swoje uczucia. Nie do końca, że nic nie ma, ale coś jest bardzo nie tak. Rian skrzyżował ręce, zamyślił się, a następnie złożył szczerą propozycję. Może po prostu to wykopmy i zobaczmy. Usłyszawszy to, Amy stanowczo powiedziała: Spróbuję ja. Ona również usiadła i położyła dłoń na ziemi, tak jak Shirone. Z trybem snajperskim mogę zbadać do głębokości 500 metrów.
500 metrów? Elzin wykrzyknęła z niedowierzaniem, patrząc na Amy z szeroko otwartymi oczami. W przeciwieństwie do jej osłupienia, Shirone wydawał się niezwykle podekscytowany i radośnie dopingował. Tak, zrób to! Natychmiast Amy otoczyła jaskrawa, lazurowa aura. Jej oczy zalśniły w upiorny sposób, gdy całkowicie się skoncentrowała. Co? Ryan oszołomiony obserwował tę scenę, a następnie spojrzał na Shirona i Elzin, czując się zagubiony w tej napiętej atmosferze. Zauważywszy zmianę, Shirone zmartwiony zapytał, co się stało? Odwrócił się w stronę Amy, wyglądając na zdezorientowanego. Amy nagle osunęła się na zieloną trawę, a jej ciało zadrżało. Spojrzała w górę, a w jej oczach wciąż lśniących magicznym blaskiem malował się teraz przerażenie i niedowierzanie. To niemożliwe. To nie może być prawdą. Wyjąkała, a jej głos załamał się z szoku. Gdy wszyscy byli jeszcze pogrążeni w osłupieniu, Ryan nagle uniósł łopatę z rozpromienioną miną. Oto najłatwiejszy sposób, by odkryć prawdę.